Look out below! He exploded in the basket area. Oh, man! A spectacular defensive play comes right back down the other end. Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, if you don't like that, you don't like N B A basketball.
Skrót wydarzeń minionej nocy na parkietach N B A w przerwie na żądanie zaczynamy od szlagierowo zapowiadającego się spotkania Los Angeles Clippers kontra San Antonio Spurs. Rywalizacja trzeciego z drugim zespołem konferencji zachodniej faktycznie stała na wysokim poziomie, choć w pierwszej połowie obie drużyny grały zrywami. W inauguracyjnej kwarcie zdecydowanie lepsi byli Clippers, prowadząc dwadzieścia sześć do piętnastu, a do tego Blake Griffin i spółka rozgrzewali swoich kibiców mnóstwem efektownych akcji.
Got it. Against the Spurs, you can get plays like that. But I'm telling you, the Clippers.
W drugiej kwarcie na parkiecie rządzili już goście, opierając grę o duet Tim Duncan Tony Parker, co pozwoliło Spurs nie tylko odrobić straty, ale i schodzić do szatni z dwupunktowym prowadzeniem.
twenty-three to twelve, Clippers. On in the second quarter. Tony Parker's been on fire, but here off target, Tony Parker. Well, he's got some friends in Tim Duncan, who has eleven and seventeen.
Jeszcze lepiej koszykarzom z San Antonio wiodło się parę minut po przerwie, kiedy odskoczyli od gospodarzy nawet na piętnaście oczek i kibice w Staples Center mogli być lekko zaniepokojeni.
That tied the game at forty-three. Final seconds of the half, and Tony Parker is not gonna miss on that to give the Spurs a two-point advantage.
Na szczęście dla nich i dla widowiska Clippers przeprowadzili potem serię siedemnaście do zera, a największy udział miał w niej Randy Foye, który zaliczył wtedy dziewięć ze swoich dwudziestu jeden oczek.
We go to the third quarter. Randy Foye had a phenomenal game from downtown, ties the game up at sixty-five sixty-five.
O jeden punkt więcej w całym spotkaniu miał za to Blake Griffin, co w połączeniu z dwudziestoma zbiórkami dało mu pierwszy w karierze występ na poziomie dwadzieścia dwadzieścia, ale i tak zapamiętamy go głównie z efektownych wsadów.
Kenyon Martin been great on the defensive end his first couple of games for the Clippers, and he ends up with another Blake two-handed stuff. What a pass by Eric Bledsoe.
Mimo takich zagrań Griffina przed startem czwartej kwarty i tak trzema punktami prowadzili Spurs, ale w końcówce meczu ta przewaga już nie obowiązywała, bo znakomicie grał Chris Paul, mając w decydującej odsłonie siedemnaście ze swoich dwudziestu jeden punktów, a Clippers na dwanaście sekund przed końcem prowadzili dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu dwóch.
sixty-seven sixty-five Clippers. Fourth quarter, Chris Paul driving through the lane, Clippers out front by one to give the Spurs the lead. Tony Parker had thirty points and ten assists, nineteen seconds to go. Tim Duncan misses the layup, and Chris Paul gets the rebound.
Wtedy jednak do remisu mogli doprowadzić Spurs, rozpoczynając akcję z boku, ale piłki po podaniu Tony'ego Parkera nie utrzymał Gary Neal i to gospodarze przejęli posiadanie, natychmiastowo prosząc o przerwę na żądanie.
He's fouled. Clippers up by one, twelve seconds to go. And then Chris Paul hits two free throws to give Clippers a three-point lead. Gary Neal. Look at that. It's ninety-five ninety-two, but the ball is loose.
Teraz zatem to Clippers wyprowadzali piłkę do gry z boku, ale że zrobili to niefrasobliwie, to ta trafiła do graczy w białych koszulkach, a konkretnie do Gary'ego Neala, który tym rzutem za trzy zrehabilitował się za poprzednią sytuację i doprowadził do remisu po dziewięćdziesiąt pięć.
Gregg Popovich can't believe it to go. Chris Paul turns it over. And who gets it? Gary Neal. Ball down in the fourth quarter, trying to win it.
Na zegarze pozostawało wtedy jeszcze pięć sekund i gospodarze nie mogli już poprosić o czas, zatem musieli wymyślić coś na szybko i niewiele brakowało, by Chris Paul zaliczył zwycięski rzut.
Gets bumped in a whole lot of traffic for the win. Off the side of the iron. So we go to overtime, tied at ninety-five ninety-five.
Zamiast tego nadal jednak mieliśmy remis i wyrównana rywalizacja obowiązywała także w dogrywce, do momentu aż na niespełna pół minuty przed końcem Gary Neal celną trójką dał Spurs prowadzenie sto jeden do dziewięćdziesięciu ośmiu.
Great ball movement here by the Spurs, and it ends up in the hands of Matt Bonner. Duncan kicking it out across the court once again to Gary Neal.
Za chwilę jednak Neal z bohatera mógł stać się winowajcą, bo przy trzypunktowym prowadzeniu gości na osiem sekund przed końcem spudłował oba osobiste i Clippers mieli jeszcze szansę doprowadzić do kolejnej dogrywki.
Three of his seventeen. He was five of eight from downtown. one oh one ninety-eight San Antonio. Bench with six fouls. Gary Neal goes to the line, misses both free throws.
Zamiast tego jednak rzut Chrisa Paula okazał się niecelny i to Spurs wygrali sto trzy do stu, odnosząc tym samym już dziesiąte zwycięstwo z rzędu.
So seven point four to go. Chris Paul, three, off the mark for the tie. San Antonio hangs on to win. It's
Bez dogrywki, ale za to również emocjonująco było minionej nocy w Memphis, gdzie Grizzlies podejmowali Golden State Warriors, choć pierwsza kwarta nie zapowiadała wielkiego spotkania, bo gospodarze wygrali ją trzydzieści cztery do dziewiętnastu. W kolejnej odsłonie jednak Warriors wrócili już do gry i prowadzeni przez zabójczy duet Monta Ellis Stephen Curry usiedli na fotelu kierowcy. Curry zdobył w tym spotkaniu aż trzydzieści sześć punktów, a jego kolega miał zaledwie o trzy oczka mniej i to między innymi dzięki ich dyspozycji przez resztę meczu oglądaliśmy zaciętą rywalizację. Jeszcze na minutę przed końcem dwoma punktami prowadzili Grizzlies, ale za chwilę po tym rzucie Ellisa to Warriors byli o jedno oczko do przodu. W odpowiedzi gospodarze zaprezentowali trafienie Rudy'ego Gaya i znów byli o krok przed wojownikami. Za chwilę Gay zresztą mógł jeszcze powiększyć przewagę swojej ekipy, bo po tym jak przechwycił piłkę z rąk Curry'ego został natychmiast sfaulowany, ale że nie trafił obu osobistych, to nadal mieliśmy ten sam wynik. Jak wykorzystać rzuty wolne graczowi Memphis pokazał za to Ekpe Udoh, który za moment dwukrotnie trafił do kosza i to goście prowadzili sto trzy do stu dwóch. Na zegarze pozostawało wtedy jeszcze dwadzieścia osiem sekund do końca i kolejną akcję rozgrywali Grizzlies.
Rudy off a Gasol screen. Good denial by McGuire. Seven on the shot clock. Rudy starts the drive, has to double clutch for the lead, gets knocked down. Tony Allen the putback with five point six. Grizzlies lead at one oh four one oh three. Timeout Golden State.
Po celnej dobitce Tony'ego Allena gospodarze na sześć sekund przed końcem prowadzili zatem sto cztery do stu trzech i takim też wynikiem zakończyło się to spotkanie, bo w decydującej akcji faul w ofensywie popełnił David Lee, który nadział się na dobrze ustawionego Mike'a Conleya, dzięki czemu Grizzlies mogli świętować już czwartą wygraną z rzędu. Z Memphis przenosimy się teraz do Chicago, gdzie grający bez Derricka Rose'a Bulls podejmowali New Jersey Nets, ale mimo braku swojego lidera żaden fan byków nie wyobrażał sobie trudnej przeprawy z zespołem, który przegrał osiem ostatnich spotkań. Niespodziewanie jednak Nets wybornie rozpoczęli ten mecz, prowadząc po sześciu minutach dwadzieścia cztery do pięciu, a pierwszą kwartę kończąc z wynikiem trzydzieści cztery do dziewiętnastu. Taka też przewaga sprawiła, że przez resztę spotkania goście mogli spokojnie kontrolować grę i w końcu przypomnieć sobie, jak smakuje zwycięstwo. W wygranej dziewięćdziesiąt siedem do osiemdziesięciu pięciu nad najlepszym zespołem konferencji wschodniej największy udział mieli MarShon Brooks, Deron Williams i Kris Humphries. Ten pierwszy zdobył bowiem dziewiętnaście punktów, Williams miał najwięcej w całym spotkaniu dwadzieścia dziewięć oczek i osiem asyst, a Kris Humphries jako jedyny zaliczył double-double na poziomie dwudziestu czterech punktów i osiemnastu zbiórek. Na koniec podsumowania minionej nocy zaglądamy jeszcze do Portland, gdzie Blazers z powracającym do składu po drobnej kontuzji LaMarcusem Aldridge'em grali z Atlantą Hawks i zamierzali przerwać passę czterech porażek z rzędu na własnym parkiecie.
Ta sztuka ekipie Blazers udała się bez najmniejszego problemu, bo gospodarze pewnie wygrali dziewięćdziesiąt dziewięć do siedemdziesięciu siedmiu, a po raz kolejny w tym tygodniu ich najlepszym zawodnikiem był Nicolas Batum. Francuz na skuteczności dziewięć na piętnaście z gry, w tym trzy na sześć za trzy, zaliczył dwadzieścia dwa punkty, a także miał osiem zbiórek, a sporą pomoc dał mu również wspomniany wcześniej Aldridge, który trafiając osiem z dziewiętnastu prób zdobył dziewiętnaście oczek, dodając do tego jeszcze dziesięć zebranych piłek. To wszystko w dzisiejszej przerwie na żądanie, a na kolejną zapraszam już jutro.